Pojawienie się ostatnio w mediach tak zwanego indeksu PiS wydaje się takim lekkim przekolorowaniem sytuacji, którą mamy w tym momencie na giełdzie papierów wartościowych. Przede wszystkim widzieliśmy w poprzednich latach, w szczególności dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące szesnastym, dosyć duże przewartościowanie spółek państwowych, co było związane z niepewnością. To niedowartościowanie było widoczne przede wszystkim na energetyce, która musiała, musiała złożyć się na ratowanie polskich kopalń. Również banki nie były pewne co do sytuacji swojego, swojego portfela frankowego, wobec czego całe te, cała ta sytuacja doprowadziła do, do dużych spadków na tych spółkach. W tym momencie, kiedy sytuacja się nieco wyklarowała, mamy wzrost, dodatkowo popyt zewnętrzny kreuje tak naprawdę popyt na produkty ze strony tych spółek. Oprócz tego, że ceny energii poszły w górę, czyli prowadzi to do wyższych spółek takich jak Tauron czy P G E, Również na przykład K G H M, który jest państwowy, widzieliśmy dosyć spore wzrosty w ostatnim czasie, ale one tylko i wyłącznie wynikały ze wzrostu cen miedzi. Mówiło się również dosyć sporo o J S W, który zaliczył kilkusetprocentowy wzrost, który wynikał tylko i wyłącznie tak naprawdę ze wzrostu cen, cen węgla koksującego na świecie. Póki co spółka na razie zaczyna dopiero korzystać z tych bardzo wysokich cen, ale będzie to oczywiście zależało od dalszych relacji pomiędzy zarządem spółki oraz górnikami, którzy ostatnio informowali o tym, że chcą renegocjować warunki pakietu oszczędnościowego. Mówiąc dalej o całym indeksie WiG PiS, przede wszystkim również banki, które były niepewne co do sytuacji frankowej, w tym momencie raczej sprawa ucichła, wobec czego ich wycena jest już dosyć wysoka, wyższa od wartości księgowej i to wszystko doprowadziło tak naprawdę do wzrostu tego, powiedzmy, że indeksu. Raczej pokazuje on tylko i wyłącznie to, że spółki państwowe były niedowartościowane. Widzimy po indeksie WiG, w indeksie szerokim czy M WiG czterdzieści, które rosły tak naprawdę od wielu lat, że WiG dwadzieścia, gdzie jest większość tych spółek państwowych, był niedowartościowany. W tym momencie tak naprawdę sytuacja powróciła jedynie do normy.